Witam bardzo serdecznie w Marvel Rivals. Jest to gierka, którą ostatnio, że tak się wyrażę, mocno cisnę i chciałem taki nagrać film, żeby wam mniej więcej ją przedstawić i powiedzieć, od czego w grze zacząć. Po pierwsze powiem wam, że jestem bardzo zachwycony tą grafiką w tej grze. Naprawdę jest ona komiksowa, a jednocześnie ładna. W sensie, no dziwnie to jest powiedziane, ale wiecie, ładna, ładnie komiksowa, przedstawiająca faktycznie takie, no, tak jak sobie bym wyobrażał komiks, jak powinien być przedstawiony w grze. O, w ten sposób. Te animacje są tutaj naprawdę świetne i gra, postanowiłem nagrać ten y, odcinek, ponieważ gra nie jest taka dość prosta do zrozumienia, ma wiele takich y, niuansów i po prostu, żeby ktoś się nie odbił, najlepiej, żeby sobie obejrzał właśnie taki filmik, żeby wiedzieć, od czego zacząć. Po pierwsze, zacznijmy sobie od bohaterów. Bohaterów mamy w grze w tej chwili trzydzieści osiem. Jest to bardzo duża ilość bohaterów, <coughs> dlatego polecam na początek wybrać sobie, no zobaczcie, tu macie trzy klasy. Macie klasę obrońcę. Obrońca to jest tank tak zwany. Potem macie klasę wojownik. Wojownik, no to to jest taki support, bym tak nazwał, czyli D P S, czyli najwięcej zadaje obrażeń zazwyczaj, ale no jednocześnie ma tego życia nie tyle co na przykład tank. I strateg, a strateg no to są postacie głównie leczące, leczące, ale też wspierające, czyli dające jakieś osłony, boosty i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Jak widzicie, leczących postaci mamy najmniej w tej chwili, bo jest ich tylko ośmiu, osiem. Najwięcej jest w tej chwili wojowników. W każdym razie yy, pamiętajcie o tym, że raczej nie będziecie mieć szansy grać jedną klasą i jeżeli chcecie na przykład grać w trybie rywalizacji, dobrze jest opanować dwie postacie z każdego yy, rodzaju, czyli strateg, wojownik, obrońca, a przynajmniej obrońca i strateg, te dwie, bo wojownik jest takim opcjonalnym, yy, że tak powiem, yy, opcjonalną kwestią. Dlaczego opcjonalną? Dlatego, że bez dobrego tanka i bez dobrego healera nie wygra się meczu. Natomiast, znaczy idzie wygrać, ale no raczej jest to bardzo, bardzo trudne. Natomiast jeżeli chodzi o support, to tak naprawdę drużyna może w ogóle nie mieć supportu i jest w stanie wygrać mecz. Przynajmniej na tych niższych rangach jest bardziej istotne, żeby właśnie było co najmniej dwóch tanków i co najmniej dwóch leczących. A może być więcej tanków, więcej leczących, na przykład trzech tanków, trzech leczących i tak dalej. I teraz tak, od czego zacząć, żeby się nie odbić?
Jak tutaj będziecie, wejdziecie już, możecie kliknąć od razu zagraj. Tylko że jak tutaj klikniecie i wybierzecie zagraj szybkie starcie, to to szybkie starcie jest średnim pomysłem na początek. Dlatego, że od razu startujecie przeciwko przeciwnikom, dodatkowo wasi e, e, teammateci mogą być A F K, tak się zdarza w tej grze niestety, to jest taka trochę plaga tych gier multi w takich szybkich starciach, że ktoś sobie wbija do szybkiego starcia i jest A F K, zwłaszcza wieczorami. Powiem wam, że ja na początku bym się właśnie przez to odbił od tej gry. Natomiast yy, rywalizację będziecie mieć dopiero jak poziom dziesiąty zdobędziecie. Tam już A F Ków zazwyczaj raczej <laughs> się nie trafia. Natomiast najlepiej zacząć sobie tutaj od treninga, treningu z komputerem. Będziecie wtedy mieć drużynę graczy przeciwko botom. To jest dobry pomysł, żeby od tego zacząć i po prostu w ten sposób się w tą grę wdrażać. Oczywiście, jeżeli wam starczy cierpliwości, bo niektórzy są niecierpliwi, chcą od razu grać. Polecam najpierw tutaj sobie wybrać trening i tutaj na przykład możecie sobie wybrać też, yy, gdzie to było? O, tutaj jest u góry, zobaczcie, trening i samouczek bohaterowie. Samouczek dominacja, tryb konwoju, obszar treningowy. To te dwie rzeczy, czyli bo są takie dwa tryby, dominacja i konwój, czyli dominacja to musicie zdobywać pole i utrzymać je, natomiast konwój to musicie ochraniać tam y, po prostu jakiś taki tak zwany wózek, przepchać do końca obszaru i bronić tego wózka przed przeciwnikami, którzy jak go przejmą, to go zatrzymają i cofają go z powrotem. Najlepiej sobie wziąć właśnie samouczek przejść na początek oraz samouczek bohaterowie. Teraz tak, jak już to sobie przejdziecie, ten bohaterowie i po prostu wybierzcie sobie dwie postacie, właśnie tanki, dwóch wojowników i dwóch leczących i tylko starajcie się na początek tymi sześcioma postaciami opanować rozgrywkę, a dopiero potem ewentualnie no, przechodzić do następnych. Oczywiście wiadomo, że podczas rozgrywki będziecie na przykład, wydaje wam się, że lubicie daną postać, bo tam na przykład znacie ją, nie wiem, z filmów, komiksów, czy tam jakichś innych animacji. Natomiast no nie zawsze tą postacią się odnajdziecie w grze, więc jeżeli jakaś wam postać nie pasuje, to nie wahajcie się zmieniać tych postaci, bo tak naprawdę no, jest tych postaci dużo i lepiej sobie poszukać jakiejś postaci, która wam pasuje pod rozgrywkę, zwłaszcza na początek, i ją się szkolić, niż po prostu na siłę tylko dlatego, że lubicie danego bohatera. I teraz tak, jest tutaj w tej chwili przepustka sezonowa. Teraz powiemy sobie o przepustce sezonowej. Jak zdobywa się przepustkę sezonową?
A potem wam powiem jeszcze, jak można zdobyć różne darmowe skiny, bo tych darmowych skinów jest naprawdę dużo. Dużo jest związanych oczywiście z przepustką. Jeżeli będziecie mieć przepustkę, to tak jak ja tutaj mam, to będziecie mogli odblokować wszystko. Jeśli nie macie przepustki, to część rzeczy będzie wam tu pisało, że jest dopiero dostępna przy, w przepustce tej, jak, no jak wykupicie przepustkę. Ale część rzeczy możecie odblokować za darmo. Można na przykład skina tutaj dla właśnie niebieskiej tarantuli dla Penny Parker odblokować za darmo. W późniejszym czasie będziecie mogli odblokować, jak wejdziecie, wbijecie na piąty poziom przepustkę, to będziecie mogli odblokować jeszcze tutaj tego Namora chyba. I jeszcze był jakiś... I tutaj chyba ten Scarlet Witch też jest gratis. Ja widzicie, mam przepustkę i już tego nie wiem. Przepustkę wbijamy w taki sposób, że zdobywamy tą yy, fioletową yy, chronożetony, tą fioletową walutę. I, i jest podobnie jak, jak to ma miejsce na przykład w Helldivers dwa, czyli żeby kolejny poziom przepustki wbić, to musicie mieć określoną ilość chronożetonów. I na przykład tutaj, żeby odblokować ten ósmy poziom, ja potrzebuję jeszcze siedemset chronożetonów. Chronożetony zdobywamy za zadania. Tutaj troszkę zmienili styl, bo w niektórych grach jest na przykład w P U B G co tydzień mamy nowe zadania. Tutaj mamy, zobaczcie, dzienne mamy tak, cztery trzy, cztery trzy. Przysz, za tydzień, jutro odblokują mi się cztery zadania dzienne, będę mógł zdobyć sto dwadzieścia chronożetonów. Dzisiaj miałem trzy zadania dzienne, mogłem zdobyć dziewięćdziesiąt chronożetonów. I tak będzie w kółko, a dodatkowo mamy wyzwania tak zwane i wyzwania odblokowują się co dwa dni. Co dwa dni wyzwania, jednakże jedno wyzwanie daje nam dziewięćdziesiąt chrono, osiemdziesiąt, przepraszam, osiemdziesiąt chronożetonów, więc dwieście czterdzieści co dwa dni chronożetonów jesteśmy w stanie odblokować. Czyli można powiedzieć, że na dwa dni, jak tutaj sobie policzymy, tu mamy sto dwadzieścia plus dziewięćdziesiąt, to mamy dwieście dziesięć, plus tutaj mamy dwieście czterdzieści, to mamy dwieście pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt chronożetonów na dwa dni odblokowujemy do przepustki. Czyli mniej więcej w tej chwili przepustka jeszcze trwa, w tej chwili jeszcze przepustka trwa dwadzieścia trzy dni. No to łatwo obliczyć, że na dziesięć dni cztery tysiące dziewięćset, czyli odblokuję do końca jakieś dziesięć tysięcy żetonów plus te trzy dni. No, jakieś tam dziesięć tysięcy parę żetonów. A tutaj na przykład dotąd potrzebuję trzy tysiące sto dziesięć żetonów. Jeżeli będę grał tylko codziennie, będę robił te wyzwania, będę miał dziesięć tysięcy, więc będę miał spory nadmiar. I dodatkowo za przepustkę dostajemy jeszcze historię. Niezależnie czy macie przepustkę wykupioną, czy nie. Te historie możecie odblokowywać, ale i to nie wszystko, bo każdy bohater ma swoją biegłość. I teraz o przepustce sobie już tutaj powiedzieliśmy, teraz przejdźmy znowu do bohaterów, powiem wam, jak odblokowywać przedmioty kosmetyczne do bohaterów, w tym dodatkowe skiny. Każdy bohater, na przykład możemy sobie wziąć, nie wiem, Kapitana Ameryki. Fajne mają w ogóle te animacje. Każdy bohater ma swoje elementy kosmetyczne. Oczywiście skórki możecie kupować też za te niebieskie żetony. Zobaczcie, jest taka niebieska, jednostki się nazywa, waluta. Za te jednostki możecie kupować skiny do postaci te, powiedzmy, takie premium, premium skin. Oczywiście te niebieskie żetony możecie kupić za złote, bo waluty, jeszcze tutaj jest trzecia waluta, czyli kryształ. Kryształ to jest ta waluta premium, którą kupujecie w grze za kasę. Jak tutaj zresztą widać. Oczywiście jak, jak jesteście bogaci, możecie sobie kupić od razu za sto dolców prawie dwanaście tysięcy kryształów. Kupić wtedy przepustkę premium plus i mieć od razu pół przepustki odblokowane. To jest standard wszędzie stosowany chyba w tych grach free to play, że właśnie można kupić zwykłą przepustkę i tą przepustkę premium, która daje od razu odblokowanie ileś tam poziomów, na przykład przepustki. No to tutaj tak samo można zrobić, ale te złote kryształy możecie też wymienić na właśnie te jednostki, co pozwoli wam na przykład zakupić skina. No i tutaj jak przejdziecie, mamy na przykład tego skina, klikamy tutaj zdobądź. Jak widzicie, dwa tysiące dwieście niebieskich żetonów kosztuje tych jednostek. I tutaj mamy osiemdziesiąt, ten, no to dwa tysiące dwadzieścia, że mamy dokupić złotych, widzicie? I wtedy nam doliczy te osiemdziesiąt niebieskich, które mamy. I wtedy odblokujecie. I tutaj jakbyście to sobie kupili, to mielibyście zarówno M V P nowe, animację M V P, nową emotkę jakąś, animowany banner, plus dodatkowy spray. Ale oprócz tego tutaj macie opisany opis zdolności, warto się zawsze z tym opisem zdolności zaznajomić, bo to jak macie zamiar grać tą postacią, to warto to wiedzieć. Tutaj macie informacje dodatkowe i tu macie możliwość przeczytania sobie historii związanej z Kapitanem Ameryką. A tutaj macie biegłość i tą biegłość, jak będziecie grać tym bohaterem dużo, będzie wam się odblokowywać i odblokowujecie po kolei tutaj, e, zobaczcie, agenta, rycerza, kapitana, centuriona i władcę. Co za to dostajemy? No to na poziomie rycerz dostaniecie spray związany z tą postacią. E, skórkę Znaczy to jest awatara dostaniecie na poziomie władcy, to jest awatar. Tutaj możecie zdobyć jeszcze dodatkowo animację no, killi. Jak zrobicie więcej, widzicie, będzie się tak wyświetlać. A to jest podstawowa animacja killi, wszystkie postacie to mają. Natomiast to na przykład na poziomie kapitana odblokujecie taką animację mm, zabijania przez was, robienia killi, a na poziomie Centuriona odblokujecie taką. Więc można tutaj, y, robiąc właśnie biegłość postaci, odblokować troszkę rzeczy kosmetycznych. I dzięki temu po prostu postacie, którymi będziecie grać najwięcej, no to będziecie mieć do nich najwięcej postaci kosmetycznych. Co jeszcze warto wiedzieć? Są wyzwania takie, jeżeli chodzi o przepustkę, wyzwania są takie specjalne. I na przykład w tej chwili mamy kosmiczną przygodę Galakty. Rzuca się taką kostką. Te kostki dostaje się za wykonywanie zadań. Właśnie jutro będą kolejne odblokowane zadania. Zazwyczaj to są dwa rzuty i co dwa dni mamy znowu te dwa rzuty kostką. Tak czy inaczej, żeby odblokować wszystko i tak musicie zebrać na planszy wszystko, więc ten rzut kostką jest taki troszkę... No po prostu jak będziecie mieć szczęście, to odblokujecie niektóre rzeczy, które są bardziej cenne. Na przykład tutaj jest skin do Czarnej Wdowy. Zobaczcie, skin do Czarnej Wdowy, legendarny, bardzo fajny, można go zdobyć jako y, nagrodę. A tutaj jeszcze mamy, yy, gdzie to było? O, M V P. M V P, które można zdobyć pod ten skin. Żeby tego M V P używać, ja już zdobyłem to M V P, jak widzicie, ale nie mogę go używać, bo on działa tylko i to M V P działa tylko wyłącznie w połączeniu z tym skinem, więc tak czy inaczej będę musiał tego skina zdobyć, żeby używać tego M V P. A tutaj mamy jeszcze jakąś y, emotkę do zdobycia. Tak czy inaczej zdobędziecie wszystko. Zdobędziecie z tego wszystko, jeżeli będziecie oczywiście w to grać. Tylko trzeba pamiętać, żeby w tym brać udział. Druga rzecz, która jest sezonowa, też związana z przepustką, to są takie wyzwania tutaj. Tu jest taka jakby gazeta, Daily Bulge, tak? I mamy tutaj wyzwania związane z różnymi rzeczami. I po prostu te wyzwania klikacie sobie i robicie te wyzwania. I wtedy też zdobywa się różne rzeczy. Tutaj na przykład widzicie chronożetony, tutaj spray, ale tutaj też jest skin, bo tutaj zobaczcie z prawej strony, jak zrobicie wszystkie pięć wyzwań, można zdobyć skina do y, tego Groota. Fajny skin, ja już go, jak widzicie, zdobyłem. Po prostu robicie tutaj te wszystkie i nie zapomnijcie też, że tutaj macie przewijanie tych y, stron i zrobicie to wszystko. Jak zrobicie wszystko, no to zyskacie też jakąś plakietkę, galeria kart. No i po co te galerie kart są? Widzicie, tutaj są pierwsze trzy nagrody galeria kart. Macie tutaj taki, taką u góry zakładkę jak galeria i tutaj mamy po prostu komiksy.
Te komiksy, jak widzicie, od, jak mam, to mogę kliknąć i mogę kliknąć przeczytać i przeczytać sobie historię związaną z tym. Jeżeli tego nie mam, no to nie mogę kliknąć, na przykład tych tutaj nie mam. Te się zdobywa za wyzwania, do wyzwań zaraz jeszcze przejdziemy, to będziecie wiedzieć, jak to zdobywać. Więc zobaczcie, jeżeli chodzi o sezon, to fajnie to jest zorganizowane, bo nawet jak nie kupujecie przepustki, to możecie już zdobyć dwa legendarne skiny. Pierwszy skiny. Pierwszy tutaj do Czarnej Wdowy, a drugi skinek tutaj w tym wyzwaniu, tej wiewiór, w tym wiewiórczym wyzwaniu możecie zdobyć do Groota. Dodatkowo, teraz przechodzimy do wyzwań. Wyzwania to właśnie jest coś, co można bardzo, bardzo łatwo pominąć. Dlaczego? No bo tutaj są ukryte pod naszym banerkiem. Jak klikniecie tutaj, to tutaj macie coś takiego jak osiągnięcia i macie tutaj cztery różne rodzaje osiągnięć. I tutaj macie nagrody z prawej strony i jak zobaczycie, co się za to zdobywa. Tu mamy jedną z galerii kart do zdobycia, chronożetony, jest plakietka, domowi nikt nie dorówna i tutaj macie Dziecko Galaktyki tytuł. Tytuły też można wyposażać. W rosnącej rywalizacji, no to tutaj jest odnośnie rozegrań, widzicie, wygraj sto starć. Za to dostajecie te punkty. Tutaj macie punktację, jak dojdziecie do konkretnego progu, no to wtedy odbieracie nagrodę i za czterdzieści tutaj punktów jest dwieście chronożetonów, więc oprócz tego, co tam sezonowo można zdobyć, te chronożetony, no to jeszcze z tych różnych rzeczy można zdobyć chronożetony. I teraz mamy bohaterska przeprawa. Bohaterska przeprawa ma najwięcej nagród, bo najwięcej tam jest tych wyzwań. I zobaczcie, zdobywacie znowu te niebieskie jednostki do odblokowywania skinów. Do odblokowania skinów, ale oprócz tego po drodze możecie tutaj kostium dla Storm zdobyć. A tutaj dalej jeszcze da się zdobyć kostium dla Star-Lorda. Więc jak widzicie, w grze jest dużo, dużo darmowych skinów. Pomijając fakt, że w przepustce są dwa darmowe, to jeszcze tutaj do zdobycia w sezonie dla każdego, niezależnie czy ma wykupioną przepustkę, czy nie, też jest kilka skinów do zdobycia. Darmowych zupełnie. Jeszcze jest jeden skin darmowy, to, to będzie w opisie kod do skinu darmowego dla Ironmana. Ten skin darmowy dla Ironmana teoretycznie miał już, już niby wygasł, ale powiem wam piątego marca, ale ja aktywowałem go, w tej chwili mamy osiemnasty, ja aktywowałem go piętnastego, czyli trzy dni temu i normalnie działał, więc dam go do opisu. Nie gwarantuję jednak, że jeszcze działa. W sobotę działał, trzy dni temu, czyli natomiast teraz może już nie działać, bo może się pomylili, nie do piątego był, tylko do piętnastego, a może jest do piątego kwietnia, tylko wszyscy tam źle na stronach podali, jakaś pomyłka. Trudno mi powiedzieć, u mnie skin normalnie zadziałał. Aha, w niedzielę też działał jeszcze, w niedzielę też jeszcze działał, bo znajomi aktywowali w niedzielę, jak im powiedziałem, i faktycznie skin jeszcze działał. I wtedy będziecie mogli zgarnąć skinka do Ironmana.
Tego dokładnie, którego teraz mam wyposażone. Wyposażony. Zobaczcie, taki ten skin jest za darmo. To jest Iron Man. Zbroja model czterdzieści dwa. Nie wiem dlaczego na chwilę Kapitan Ameryka tam wypisało. Nie wiadomo dlaczego, coś się nie zmieniło, bo ostatnio byliśmy na modelu Kapitana Ameryki. Zbroja model czterdzieści dwa. To jest taki troszkę reskin tego, co podstawowy model jest. Jak widzimy zresztą, ale no fajnie ona wygląda, jest taka czarno-złota. I ten skin możecie zgarnąć gratis, jeżeli wpiszecie kod. Gdzie się wpisuje kody? Bo to jeszcze nie wszystko. Jeżeli będziecie tutaj w grze pierwszy raz, to jeszcze można pozdobywać kilka rzeczy w takiej zakładce o nazwie społeczność. Tutaj oczywiście to, tego jeszcze nie powiedziałem, zaraz do tego przejdziemy. Przejdźmy tutaj jednak, gdzie wpisać ten kod Ironmana, który będzie w opisie. Tutaj wpisujecie kod pakietu, czyli klikacie tutaj tą zębatkę, klikacie kod pakietu i tutaj wprowadzacie kod pakietu. Ale oprócz tego tutaj też można kliknąć zakładkę społeczność i zdobyć takie nagrody jak na przykład sto jednostek za zalogowanie się do Discorda, oficjalnego Discorda Marvel Rivals. No to możecie zdobyć sto jednostek. Dodatkowo członek N G P też możecie dołączyć do takiej stronki. Tam mają być w przyszłości ma być więcej nagród do Rivals. W tej chwili możecie zgarnąć też sto jednostek za y, zalogowanie się do tego N G P. To też was przeniesie tam do stronki zewnętrznej i, i zdobędziecie. Jeszcze tutaj teoretycznie można zdobyć trzysta jednostek z, za kod zgromadzenia. Widzicie, tu jest kod zgromadzenia. Jednakże, żeby to zrobić, to trzeba to zrobić, założyć konto na Rivals przez stronkę, a nie przez Steam. Więc jest to o tyle utrudnione, że musicie najpierw założyć konto przez stronkę, a potem ewentualnie je powiązać ze Steam. Więc jest to o tyle utrudnione, nie? Mi się to nie wydaje jakieś trudne, po prostu zakładacie konto najpierw na stronce, potem instalujecie gry na Steam i łączycie to konto, no ale ludzie mają z tym problem i bezpośrednio instalując grę przez Steam nie da się tego kodu wpisać. No i tyle. I teraz przejdźmy sobie jeszcze do zadań. Jak to wygląda, to już wiecie, że tam na dwa dni te, te tutaj dzienne, ale tutaj mamy jeszcze wyzwania. Te wyzwania, to też już tam powiedziałem, że co dwa dni się pojawiają, natomiast na początku jak zaczniecie grę, to tych wyzwań będziecie mieć mnóstwo dostępnych, bo one mają długi czas, jak się odblokowują, to dwa, ty-, dwa, trzy tygodnie są, niektóre są nawet dłużej dostępne, więc będziecie mieć tych zadań dużo, więc szybko będziecie awansować w przepustce na początku, no bo tych zadań po prostu będziecie wykonywać multum. A oprócz tego mamy tutaj jeszcze, no to to właśnie to jest, to, to tutaj możecie sobie sprawdzić to wyzwanie odnośnie tego, jak zdobyć tą skórkę Groota.
A tutaj za dwa dni kosmiczna przygoda Galakty się odblokuje. Co to jest jeszcze nie wiem. Za dwa dni, właściwie za trzy dni będzie odblokowana kosmiczna przygoda Galakty. Jakieś nowe wydarzenie. No i tak to mniej więcej wygląda w tej chwili. Tak to mniej więcej w tej chwili wygląda gierka. Myślę, że gierka jest warta tego, żeby jej spróbować. Uważam, że to jest jedna z lepszych w tej chwili gier, jeżeli chodzi o gry multiplayer, takie heroic shootery. Mi się bardzo spodobała. No i co? No, spodobała mi się i w ciągu kilku dni, odkąd zacząłem ją grać, wbiłem już kilkadziesiąt godzin w niej. Mam chyba już ze trzydzieści godzin w niej wbite. Aha, jeszcze jedna rzecz bym zapomniał. Tu jeszcze macie maila takiego tutaj. Tutaj też można, po pierwsze na, na Twitchu w tej chwili jest do zgarnięcia właśnie kostium Adama Warlocka. Pokażę wam ten kostium jeszcze na koniec. I tutaj możecie jeszcze wypełnić takie ankiety. <clears throat> Za te ankiety też dostaniecie nagrody. Łącznie dostaniecie trzy ankiety. Jak wypełnicie pierwszą, pojawi wam się druga, potem pojawi wam się za jakiś czas trzecia yy, ankieta. Niestety, uważajcie, bo te ankiety potrafią być zabugowane. Mi na przykład właśnie za tą drugą nie przyznało nagrody. Natomiast za trzecią i za pierwszą mi przyznało normalnie nagrody. Dwie nagrody dostałem, więc jak najbardziej to działa, więc polecam sobie to wypełnić. Zawsze dodatkowe nagrody do konta zostaną wam przypisane. Zawsze parę tych jednostek czy tam tych chronożetonów idzie w ten sposób przypisać. No i to właściwie tyle. Polecam mega gierkę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hejo! Aha, jeszcze <laughs> hejo. Jeszcze miałem pokazać tego skina Warlocka. Jak on wygląda taki. No jak to wiadomo, jeśli chodzi o Twitcha, no to tutaj taki asset fioletowy, kolorystycznie. To jest wariant kolorystyczny jego podstawowego skina. Jak widzicie, tu jest skin podstawowy. Tu mamy wariant y, Twitchowy tego skina. Całkiem fajny. Mi się bardziej podoba ten Twitchowy niż oryginalny, szczerze mówiąc. Bo ja lubię fioletowy kolor. A tu jest jeszcze taki wariant do odblokowania zielony. A ten skin jest z przepustki, całkiem fajny. W ogóle ta przepustka jest stylizowana, takie są skiny na modłę yy, Castlevanii robione. Na modłę Castlevanii też do Ironmana, tutaj jak zobaczycie elementy kosmetyczne yy, z przepustki do odblokowania jest taki skin. Całkiem fajny.
Z takimi czaszkami przerażonymi. Ogółem uważam, że przecież jest początek roku, taki, moim zdaniem ten sezon bardziej by pasował na jesień, jak jest Halloween, a nie teraz. No ale tak sobie wymyślili twórcy, no i zrobili taki, taki sezon zrobili nam teraz. No i to właściwie tyle, jeśli chodzi o tą grę w tej chwili. Tu jeszcze, o, jeszcze jedną rzecz, co mogę powiedzieć. Tutaj mamy bonusy drużynowe. Zazwyczaj drużynowe zdolności się odblokowują, są pod C. Nie są one jakieś mocne, ale zawsze troszkę wzmacniają. Poza tym, jak mamy w drużynie na przykład dwóch z danego teamu, no to mogą oni ze sobą współpracować. I tak na przykład rekin, czy ten, yy, kurde, nie wiem jak, jak to nazwać, tego Rocket, no powiedzmy Rocket, bo nie będziemy go nazywać, nie pamiętam imienia, <laughs> nazwy tego zwierzęcia, mogą wskakiwać na Groota i jeździć na nim, nie? Więc Groot może ich wozić jako taki, yy, no, jako taki <laughs> rumak, ale dzięki temu, że jeżdżą na nim, łatwiej jest im leczyć go bezpośrednio, no bo siedząc na nim leczą go bezpośrednio i to mocno wzmacnia tego Groota, nie? Także można współpracować drużynowo też. Nie są to jakieś mocne wzmocnienia, ale zawsze minimalna przewaga lepsza jest niż żadna przewaga, nie? No i to tyle. Dzięki, dzięki za uwagę. Do usłyszonka. Hejo.